Żeby kupić nowe kasety, muszę wykonać wiele kroków, bardzo się natrudzić, bo nie jest to w moim przypadku łatwe. Ja nazywam się Tomek dziewięćdziesiąt siedem, a to, co tu widzicie, to mój nowy nabytek kasetowy Mława. Mława już kiedyś była, ale to są inne kasetki z Mławy. Taki tam szerszy horyzont. No i pokrótce przejrzymy podpisy. Nieuchwytny cel, huragan ognia. O, tak to się prezentuje. Podpisy są na prawie każdej kasecie. Tutaj mamy Liberator. Liberator dwa razy? No ciekawe. O ile dobrze, nie, nie wiem. Liberator, Predator? Ciężko się rozczytać. Tak pokrótce przejrzymy, bo to jest trzydzieści trzy, trzydzieści trzy sztuki. Tutaj mamy osadzony Tango i Cash. Znowu Tango i Cash. Już czwarta chyba powtórka tego filmu na moich kasetach. Tutaj jeszcze mamy co dalej. Ofiara wyrachowania, tragiczna miłość. Yy, kryptonim, pustynna burza, godzina próby. Yy, co tu mamy jeszcze? Tutaj nie ma podpisu, czy jest? A tutaj nie ma podpisu, tutaj jest pusta. Ciekawe, co to jest? Nie wiem. Yy, jeszcze z jedną. Yy, tutaj mamy jakiś zdarty podpis, nie wiem. No jeszcze może tutaj. Yy, Terminator, część pierwsza, Terminator, część druga. No ciekawe. Yy, no jeszcze tutaj może coś weźmiemy. Yy, Godzilla kontra Mega Go... Mega Leon. Godzilla kontra Hedora. Science fiction. Film o Godzilli, wiadomo o co chodzi. I te kasetki, podobno tu są, tu są te filmy, które właśnie yy, pan powiedział, które kupiłem. I coś tam było wspominane, że dziesięć lat temu były nagrywane, także nie wiadomo. Też jest taka lekka nutka niepewności. Ale myślę, że te filmy, które są napisane, się tam znajdują. Chociaż też widzę, mogły być ponadpisywane niektóre rzeczy. Także dzięki za obejrzenie i hejo, pa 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 pa.